Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie w środę 10 lipca 2024 roku. Dzisiejsza wibracja to siódemka. Księżyc znajduje się w znaku Panny. <clears throat> Więc kochani, siódemka to oczywiście dobry czas na to, żeby skupić się bardziej na sobie. Czy to w postaci jakiegoś takiego relaksu, tak? Poświęcenia właśnie uwagi swojemu zdrowiu też być może. Może książka, może jakieś takie wewnętrzne porządki, można by było tak też powiedzieć. Na pewno dobry dzień na zajęcie się również ezoteryką. Dlaczegożby nie? Na pewno trzeba dzisiaj być ostrożnym, gdybyście mieli zawierać jakieś umowy, coś podpisywać, ponieważ no, taką lekką mgłę możemy <laughs> mieć w głowie, chociaż księżyc w znaku Panny może nas tutaj uchronić przed pomyłkami, ale bądźcie ostrożni, czyli w momencie, kiedy faktycznie jakieś dokumenty ważne, takie wiecie, które jakby skutki tego podpisu są długofalowe, bądźcie ostrożni po prostu. No, księżyc w znaku Panny będzie właśnie nastrajał nas taką troską o nasze zdrowie, o naszą przyszłość, tak? To trochę jest taki moment, kiedy pewnie słyszycie kota mojego, ale właśnie chcę tu też coś pogadać. Kiedy martwimy się o tę przyszłość, tak? Czyli takie właśnie trochę myślenie negatywne, może nie negatywne, ale pesymistyczne. Więc będziecie próbowali być może dzisiaj właśnie coś przeliczyć, coś wyliczyć, tak? Żeby móc być spokojnym właśnie o tę przyszłość. Na pewno wszystko dzisiaj będziemy bardzo drobiazgowo analizować, no bo to właśnie księżyc w znaku Panny, tak? Czyli wszystkie szczegóły, zwracamy uwagę na najmniejsze elementy. Niebezpieczeństwem tej energii jest to, że możemy stracić z oczu jak gdyby obraz całości, więc na to uwaga. No i generalnie no, emocje dzisiaj nie będą jakby na pierwszym planie, tak, bo raczej właśnie skupiamy się na analizie, więc myślę, że randka dzisiaj może nie być <laughs> dobrym pomysłem i no gdzieś tam może zabraknąć tego romantyzmu. Patrzymy na karty. Ktoś zaproponował, żeby kłaść na kartach jakaś dziewczyna kamień, czy piórko, czy coś takiego. Akurat mi tu żaba wpadła w rękę, więc niech będzie ta żaba. Może faktycznie to Wam pomoże, bo ja naprawdę nie mam czasu na robienie czasówek, przykro mi. <clears throat> No więc może to pomoże. Mam taką nadzieję. Zaczynamy więc od barana. Żaba idzie na barana. Mamy tam, kochani, dziesiątkę pucharów dla baranka. A więc no, czas na to, żeby troszkę poświęcić więcej uwagi swojej rodzinie. Może tutaj być też czas spędzony z tą rodziną, tak? Można powiedzieć, kochaj też siebie, ale pielęgnuj związki, jakie masz, tak? Ciesz się nimi, doceniaj ludzi obok siebie. Może jest tak, że właśnie zbyt mało tego czasu spędzasz z rodziną, może za mało odpoczywasz i to jest właśnie dobry dzień na taką energię. Warto też zamiast jakiegoś stawiania na przykład bardzo wysokich oczekiwań w stosunku do naszych bliskich, właśnie pokazać te uczucia, pokazać, jak są dla nas ważni, cenni, jak bardzo kochamy. Myślę, że fajnie. No i moi drodzy, idziemy do byka. Byk ma dzisiaj czwórkę pucharów. Karta takiego troszkę zawieszenia, odsunięcia się od aktywności. Troszkę możecie chcieć pomarudzić, możecie sobie no jakieś takie fochy dzisiaj też ewentualnie mogą z Was wyjść. Może poczucie znudzenia, tak? Coś Was nie zadawala, coś się Wam nie do końca podoba. Możecie tęsknić również za kimś, bo to też taka karta. Pewne tematy trzeba po prostu przeczekać, bo nie mamy tutaj energii do tego, żeby wprowadzać jakieś zmiany. Niebezpieczeństwem tej karty jest to, że można przegapić coś fajnego, bo my tak jakby jesteśmy zawieszeni, patrzymy gdzieś tam w dal, oczekujemy czegoś, właściwie nie wiadomo czego może do końca, a obok nas dzieją się różne rzeczy, pojawiają się różne okazje, no i właśnie można je przegapić, więc bądźcie czujni, bo może coś fajnego gdzieś tam w waszą stronę zmierza. To jest też dobry czas na medytację ewentualnie, tak? Bo tutaj jakieś odpowiedzi mogą do nas przychodzić. Idziemy, kochani, do bliźniąt. Bliźnięta dzisiaj mają kartę śmierci, a więc czas na transformację, na jakieś zakończenie czegoś, czasem na rozstanie z kimś, jakiś taki przełomowy moment w życiu. Coś nowego przychodzi. Oczywiście, aby to nowe mogło do nas przyjść, musimy pożegnać stare, musimy zamknąć przeszłość. No więc to jest ten właśnie moment końca i nowego początku. Często w tej karcie rozpoczynamy właśnie jakieś nowe projekty, nową pracę, nowe związki, przeprowadzamy się gdzieś, jakiś nowy etap po prostu. I tutaj oczywiście ważne, żeby się na siłę, wbrew logice i wbrew wszystkiemu nie trzymać tej przeszłości, tylko dziękując serdecznie za to, co było w tej przeszłości dobre, po prostu ją wypuścić z rąk. Raczek, kochani. Raczek ma <clears throat> dzisiaj trójkę monet.
No więc tak, no na pewno czas pracowity, tak? Bo to jest moment, kiedy pracujemy, kiedy rozwijamy się, wzrastamy w jakimś naszym mistrzostwie, można by było rzec. Często też szukamy jakiejś rady w tej karcie, więc być może jeżeli potrzebujecie właśnie, to wtedy należy się zwrócić do kogoś, kto jest specjalistą, mistrzem w swojej dziedzinie, tak? Tak, aby właśnie wyciągnąć coś dobrego. Jeżeli dzisiaj jakieś ważne rozmowy chcecie przeprowadzić, albo no, życie tak się poukłada, że będziecie uczestniczyć w takowych, nie owijajcie w bawełnę. Mów prawdę, to co myślisz, to co czujesz, to czego chcesz ewentualnie. Ale też pamiętaj, żeby nie wchodzić w taką pozycję ja wiem najlepiej, tak? Ja jestem największym mistrzem w danej dziedzinie, wszystko rozumiem, wszystko wiem. Więc uważajcie na taką energię. W pewnym sensie też trzeba uważać na jakieś ograniczenia, które mogą nam zostać narzucone, ale to jest wszystko do pokonania, jeżeli tylko właśnie zechcecie postawić na rozwój, na pracę, na naukę też, bo to jest też karta, która mówi o tym, że należy się cały czas uczyć i rozwijać. Idziemy do lwa. U lwa, kochani, trójka pucharów, czyli tutaj energia bardzo lekka, można by wręcz powiedzieć zabawowa. Więc korzystaj, drogi lwie, z życia, idź do ludzi, może jakaś impreza, no środek tygodnia, no może ktoś jest akurat na urlopie i w ogóle mu to w niczym nie przeszkadza. Więc na pewno te kontakty towarzyskie będą dzisiaj bardzo intensywne, no więc baw się, tak, ciesz się życiem, tak jak powiedziałam, takie poczucie szczęścia, spełnienia, zadowolenia, ludzie wokół ciebie, z którymi lubisz przebywać, takie towarzystwo, które ma jakieś cechy wspólne z tobą, tak, czy wspólne pasje, zainteresowania. No i oczywiście fajnie się w związku z tym razem spędza czas. Na co uważać? No na pewno na przesadę, tak? Czyli uważajcie na alkohol, na używki, jeżeli by to miało być czegoś za dużo, tak? Żeby ten umiar został zachowany. No i ewentualnie jeszcze romanse, bo to też karta, która mówi o romansach, no więc patrzcie też na to, aby sami się nie wpakować w jakiś taki dziwny romans bez przyszłości, no i też zwracajcie uwagę na swojego partnera czy też partnerkę. Kochani, Panna ma dzisiaj umiarkowanie, więc karta spokoju, tak można by było rzec. Tutaj wszystko jest w takich ilościach, jak powinno być, a więc równowaga, umiar, wymiana taka, wiecie, 1 do 1, jest ta właśnie równowaga zachowana, harmonia. No i to też takie odnalezienie często złotego środka, odnalezienie jakiejś harmonii, pójście na kompromis, taka umiejętność właśnie dbania też o dobre relacje, o domowe ognisko, o ten spokój w rodzinie. Jest to też karta natury w pewnym sensie, więc doceniamy drobne rzeczy, doceniamy właśnie ten kontakt z naturą i myślę, że generalnie spokój i taki umiar to są chyba najważniejsze elementy przekazu płynącego z tej właśnie karty. No i idziemy do wagi, kochani. Waga ma dzisiaj kochanków. No więc energia mocno romantyczna tutaj u wagi, chociaż dzień jakby nie wydaje się, aby niósł taką energię, no ale u Was tak. Więc ważne dzisiaj będą sprawy związków, małżeństw, tak, miłości ogólnie, czy romansów, a może przyjaźni, a może dobrej współpracy też, jeżeli ktoś bardziej skupia się na sprawach zawodowych, oczywiście tak. Czasem w tej karcie wybieramy, ale zazwyczaj te wybory są wtedy związane z ludźmi, z osobami, tak? Czyli wybieramy jedną z dwóch osób na przykład. Więc wszystko, takie dylematy tutaj można mieć i takie rzeczy się mogą dziać. Ale generalnie myślę, że to można spodziewać się dobrego dnia, tak? Kiedy warto iść właśnie na randkę, poromansować ze sobą, szukać takiego porozumienia, wspólnego języka, może jakieś decyzje podejmować, zadbać też o siebie wzajemnie. I myślę, że to spowoduje, że gdzieś tam jeszcze bardziej do siebie się możecie zbliżyć. No i kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj piątkę mieczy. Piątkę mieczy, czyli no, karta porażki, karta przegranej, takiego podstępu, który gdzieś tam wokół Was się czai, ktoś stosuje wobec Was. Wy sami też, jeżeli wymaga tego sytuacja, to bądźcie, można powiedzieć, cwani, może brzydkie słowo, ale w pewnym sensie tak. Może pewne działania należy przeprowadzić w ukryciu. Może należy odpuścić też, to na pewno odpuścić jakąś złość, jakiś żal, który gdzieś tam Wam towarzyszy, w Waszym sercu siedzi. Absolutnie uważajcie na osoby, które pałają chęcią zemsty. No i sami też oczywiście w taką energię nie wchodźcie, bo to jest taka też karta, która mówi o takim właśnie fanatycznym wręcz, o takiej fanatycznej wręcz chęci właśnie odegrania się za coś, często za coś, co tak naprawdę niekoniecznie jest winą tej osoby, ale włącza się taki jakiś dziwny schemat i działamy w ten sposób. No i uważajcie też, żeby nie angażować się w jakieś sprawy, które jakby z góry widać, że są dziwne, że coś tam nie gra do końca, nie jest w porządku, więc uważajcie, żeby się w coś takiego tutaj nie wplątać.
No idziemy do Strzelca, kochani. Strzelec ma dzisiaj dwójkę buław, karta wyboru, karta pewnie też rozterek w pewnym sensie, bo zastanawiamy się, co zrobić, nie do końca wiemy, która z tych dróg jest dla nas najlepsza, więc póki co brakuje tu właśnie działania, raczej planujemy, raczej rozmyślamy, patrzymy w tę przeszłość, ale w przyszłość, przepraszam, ale jeszcze jakby nie wiemy do końca, co zrobić. Na pewno też wyczekujemy tu w pewnym sensie, bo liczymy na to, że coś się wydarzy, co jakby ułatwi nam podjęcie tej decyzji. A myślę, że najprostsze, co można zrobić, to troszeczkę zrobić taki krok wstecz, aby nabrać dystansu, żeby się właśnie można było troszkę z boku wszystkiemu przyjrzeć. I wtedy chyba szybko zobaczycie, o co tak naprawdę chodzi, co jest najważniejsze. Więc troszkę chwilkę poczekać i to powinno przyjść. I wtedy już ten niepokój, te rozterki powinny gdzieś tam minąć i będziecie dokładnie wiedzieli, w którą stronę iść, nabierzecie pewności. Koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj kartę świata, a więc no, na pewno można mówić o jakimś sukcesie, jeżeli kończycie jakiś projekt, jeżeli coś doprowadzacie właśnie do szczęśliwego finału, no to na pewno tak. Warto się też otworzyć na świat, bo tutaj świat coś ci chce zaoferować. Można powiedzieć, że góra cię gdzieś tam prowadzi w taką stronę, gdzie ty właśnie powinieneś do koziorożcu iść. Więc poczuj tą radość, szczęście. Dziękuj też za wszystko, co dobre, co cię w życiu spotyka i myślę, że nawet i za błędy też warto podziękować, bo dzięki nim się rozwijamy, uczymy, nabywamy doświadczenia. Karta szukania swojego miejsca w świecie, na ziemi, tak? Więc może też w ten sposób jakiś koziorożec będzie dzisiaj rozmyślał, spędzał czas. No i kontakty z osobami, które gdzieś tam daleko od nas mieszkają, właśnie w odległości, ewentualnie wyruszenie w daleką zagraniczną podróż, jeżeli no tak też by mogło być, że koziorożce w taką podróż ruszają. No i kochani, wodnik. Wodnik ma dzisiaj rycerza mieczy, a więc z pewnością prędkość działania, tak? Tutaj jakieś nagłe sytuacje, nagłe zdarzenia, które odwracają jak gdyby wszystko, jakieś zmiany nie idą. Wy sami dość odważnie, wręcz brawurowo pędzicie do przodu. Uważajcie na intrygi, w które można się gdzieś tam dać wplątać, na plotki, na takie niemiłe słowa, które mi ktoś rzuca, ale wy też możecie taką pokusę mieć, więc ten cięty język tutaj może być dość raniący.
No i co? No, wygrana pewnie, jeżeli będziecie rywalizować, to macie dużą siłę takiego przebicia, więc można powiedzieć, że jest szansa na właśnie wygraną i na to, żeby tutaj uzyskać to, na czym Wam zależy, do czego dążycie. No i kochani, pozostały nam rybeczki. Rybeczki mają dzisiaj siódemkę buław, czyli karta stawiania granic, asertywności, takiej odważnej próby bronienia siebie też, tak? Więc faktycznie tutaj liczcie bardziej na siebie niż na kogoś innego. Utrzymujcie tą pozycję, w której jesteście. Na pewno nie lekceważcie też przeciwnika, bo ten ktoś, kto tutaj patrzy na Was takim łakomym wzrokiem, jesteście dla niego no właśnie tym łakomym kąskiem. On też może być wytrwały i gorliwy w tym, co robi i do czego zmierza. Więc ty zachowaj, droga rybo, ostrożność, no i uważaj po prostu na poczynania ludzi wokół, bo komuś się nie podoba, tak, w jakim ty miejscu jesteś, nie podobają się być może twoje sukcesy, no i w pewien sposób chciałby no, zrzucić cię z tego piedestału, na którym jesteś. No, to jest też taka karta, która mówi, że czujecie się zagrożeni, tak? Że możecie mieć takie poczucie właśnie, że cały świat się niejako przeciwko wam nastawił, tak? I wszyscy się tutaj wtrącają, wszyscy chcą w jakiś sposób wam życie poprawić czy naprawić. Dobrze, no to żaba idzie na bok, mamy to. I teraz, kochani, karty transformacji. Jak zwykle 3, czyli wybierzcie sobie cyferkę od 1 do 3 i już będziemy losować. A więc emocje niskich wibracji, rozpoznanie. Zaraz to będziemy wszystko czytać. Dwójeczka, kochani, to będzie związki, odpuszczenie. I, kochani, trójeczka, bezpieczeństwo życiowe. A więc zaczynamy od jedynki. Emocje niskich wibracji, rozpoznanie. Pozwalam sobie zauważyć, co mi jest, oddycham. Pozwalam sobie być przed sobą nago, korzystając z dobrych dla mnie narzędzi, nazywam swoją emocję. Pozwalam sobie poczuć, czy wypełnia mnie złość, lęk, gniew, ból, uraza, poczucie krzywdy, poniżenie, niepokój, odrzucenie albo coś innego. Rozumiem, że rozpoznanie i nazwanie emocji jest niezbędne, by rozpocząć pracę nad sobą w tym temacie. Oddycham i napełniam się lekkością. Dziękuję Ci, emocjo, że się pokazałaś i zapraszam siebie do dalszej pracy.
Piękny przekaz. Dla dwójeczek, kochani, odpuszczenie. Pozwalam sobie odpuścić przeszłość. Patrzę na siebie jak na kogoś odrodzonego. Odpuszczam. Zaczynam nowe, chociaż mocno poobijana, wstaję. Zamykam stare. Rozumiem, że na niektóre sprawy nie mam wpływu. Odpuszczam. Przeszłość wiele mnie nauczyła, ale już wiem, że moje lekcje są odrobione. Pozwalam sobie uwolnić się od potrzeby karania, rozpamiętywania i tęsknoty. Mój żal i ból transformuję w nadzieję. Przypominam sobie, że umiem to zrobić. No i kochani, trójeczka. Bezpieczeństwo życiowe. Pozwalam sobie zobaczyć, czego tak naprawdę się obawiam. Pozwalam sobie poczuć w pełni tę sytuację, której się obawiam i która ma się szansę wydarzyć. Jeśli nie, z łatwością uwalniam się od iluzorycznych lęków związanych z nią. Jeśli tak, z łatwością znajduję rozwiązania na wypadek, gdyby dana sytuacja się jednak wydarzyła. Widzę i zapisuję. Zrób to. Dobre dla mnie rozwiązania na każde z potencjalnie trudnych wydarzeń. Przyciągam dobre pomysły i napełniam się poczuciem, że z pewnością dam sobie radę. Ufam sobie w pełni. To moje życie, moja karma, moja decyzja. Tyle, kochani. Cudownej środy. No i do usłyszenia jutro.